Witamy na kanale Promotheus Polska.
Komplet garnków Verso, dziesięć elementów, kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych. Generator pary M Z E dwadzieścia trzy kosztuje dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Laptop V piętnaście, G cztery, Amer, szesnaście pięćset dwanaście gigabitów kosztuje tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.